Do Woskrzenic zjechały rodziny z całego powiatu bialskiego i nie tylko. Dzieci mogły obserwować zmagania jeźdźców konnych, tuż obok podziwiać na scenie występy utalentowanej muzycznie młodzieży, a w wolnej chwili oddać się nietypowym zajęciom, na przykład strzelaniu z łuku.
Ukazujemy elementy technik posługiwania się łukiem, uczymy zasad bezpieczeństwa, strzelania na odległość z różnych pozycji tyłem, bokiem, z marszu. Chętnych nie brakuje, każdy próbuje swoich sił w strzelaniu z łuku do słomianej tarczy.
Na amatorów militariów czekał pokaz broni A S G oraz specjalny tor ćwiczebny, który trzeba było pokonać na czas.
Stworzyliśmy tutaj tor dla e, sprawdzenia własnych e, sił e, i umiejętności strzeleckich. E, na torze przebiega się e, w określonym, w określonym czasie. Mm, strzelamy do celów, które są e, e, wystawione e, w różnych zakamarkach tego toru.
Jedno jest pewne, że podczas pikniku o nudę było trudno, bo wszyscy dobrze się bawili.
Po pierwsze promocja jazdy konno, a po drugie świetna rozrywka dla całych rodzin. No cóż, e, impreza jak najbardziej e, właściwa, cel szczytny, dużo osób młodych, które propaguje jazdę konno. E, no cóż, zapraszamy. Myślę, że warto e, być tutaj w stajni, w stajni Wiosenny Wiatr i brać czynny udział. Ja również przyjechałem z moją rodziną, z małżonką Katarzyną i z najmłodszym synem Jakubem, którzy się tutaj świetnie bawili.
Impreza pod chmurką zazwyczaj kojarzy się z ekologią, dlatego na pikniku nie zabrakło też wystawców oferujących rozwiązania przyjazne środowisku.
Na stanowisku prezentujemy nowoczesne rozwiązania związane z energią odnawialną. Ciekawą rzeczą jest to, że możemy zaproponować rozwiązania zarówno z, jeśli chodzi o kolektory słoneczne, jak i najnowsze rozwiązanie, jeśli chodzi o pompy ciepła. No i też duże zainteresowanie, jak się okazuje, dużym zainteresowaniem cieszą się też rekuperatory, czyli wymienniki ciepła, a konkretnie chodzi o wentylację, szczególnie w nowych domach.
Majowe pikniki w Woskrzenicach zyskują sobie coraz większe grono wielbicieli. Organizatorzy mają nadzieję, że w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej.